Chinesische Kultur sind alt Kultur. Und für uns im ganzen asiatischen Bereich, das ist eine sehr älteste Kultur gewesen.
No więc kultura chińska jest bardzo stara, należy do najstarszych na świecie i wschodni Azjaci są tą kulturą po prostu zafascynowani, dlatego.
Immer noch. Sagen wir einfach, die nördliche Seite, die sind ganz anders als die südliche Kultur. So sagen wir einfach so, dass die nördlich sind ein bisschen, wie sagt man das, mehr zusammen als in der südlichen Kultur.
Są różnice między kulturą północy a południa. Na północy ludzie są bardziej połączeni w grupy, są bardziej tacy nastawieni na przebywanie w kontakcie, natomiast południowcy są bardziej samotnikami. Z tego wynika z tej wypowiedzi.
Podczas dzisiejszego spotkania przeniesiemy się do cesarskich ogrodów z Dalekiego Wschodu.
Eier, Sushi.
No więc co je Chińczyk rano? Je ryż z rybą, jajka i trochę mięsa.
Mittag verpflegt er sich mit demselben Essen.
Wieczorem, przepraszam, w południe spożywa praktycznie to samo.
Panie szefie, pan pozwoli, że ja zmienię czapkę na chińską. Już uścisk szefa kuchni i oczywiście aperitif do stołu wedle uznania. Dla wygranego będzie podana zupa, oczywiście dla któregoś z Państwa też. Jeszcze żałowałbym, gdyby Państwo tego nie powiedział, że dostępne jest również wino czerwone. Wino czerwone ze śliwek, oryginalne chińskie, którego jest możliwość dzisiaj sobie zamówienie. Wystarczy tylko zawołać kelnera. Generalnie ten makaron wystarczy tylko zalać wrzątkiem. Jest już on gotowy do spożycia. Panie szefie. Użyjemy do chow meina polędwicy wołowej. Filet beef. You will just mix, okay?
Nicht einheitlich, es kommt immer ein bisschen drauf an, wo man lebt.
A więc w tej kulturze zafascynowała go wielorodność. Jest tak zróżnicowana i jest takie szerokie pojęcie, że właśnie to go w tym kierunku pchnęło.
Die Kultur im Norden ist sehr differenziert von der Kultur im Süden, gegeben natürlich durch die klimatischen Gegebenheiten.
Kultura północy różni się z kulturą południa, co jest umotywowane też warunkami klimatycznymi.
Aber allgemein kann gesagt werden, dass der Chinese ein Patriot ist
Ogólnie można powiedzieć, że Chińczyk jest wielkim patriotą.
und das Land auch zu dem gemacht hat, was es heute ist,
I kraj, państwo zostało tak stworzone do tego momentu, w tej chwili, jakim się znajduje.
mit auch manchmal nicht ganz unbedenklichen Nachteilen.
Nie zawsze z wszystkimi przemyślanymi rzeczami.
Also die Rewolution hat eigentlich die Kultur an sich nicht verändert, denn
Po rewolucji kultura właściwie się nie zmieniła.
China lebt eine sehr traditionelle Kultur.
W Chinach żyje się z tradycyjną, wieloletnią kulturą.
Diese Kultur, sage ich einmal, geht zurück über 2000 Jahre.
Ta kultura cofa się praktycznie do lat przed 2000 lat.